Szanowni Państwo, miło mi poinformować, że wakacyjny sezon i gorące lato nie zmniejszyły tempa inwestycji w gminie Brzuze. Tym razem coś dla ochłody i relaksu. Skwer i fontanna nad jeziorem w Ostrowitem. Wieczorem dziewiątego lipca nastąpiło uroczyste otwarcie skweru i uruchomienie fontanny. Pierwsze strumienie wody sprawiły największą radość najmłodszym uczestnikom uroczystości. W niedzielę jedenastego lipca na nowo zagospodarowanym terenie sołectwo Ostrowite zorganizowało pierwszy piknik rodzinny.
Podarowany bukiet róż, a i zapach nie kończy się. Kocham cię. Kocham cię. Czerwone usta jak czereśnie, całować mógłbym je codziennie. Było cudownie.
Przed oddaniem skweru do użytku zrealizowana została inwestycja sfinansowana ze środków województwa kujawsko-pomorskiego i gminy Brzuze. Wykonaliśmy zaplanowane roboty ziemne i budowlane, zakupiliśmy także wyposażenie. Planowane są kolejne etapy rozpoczętej inwestycji.